Dobra. Przychodzi babcia do lekarza. Taka babcia mówi: panie doktorze, mam straszny problem z gazami, bo ciągle co chwila puszczam bąki. One tak takie są, że ich nie słychać i nie śmierdzą, nie czuć ich w ogóle, nie? To pan tak naprawdę, ja będąc u pana tutaj w czasie tej rozmowy puściłem już z pięć bąków, ale pan ich ani nie słyszał, ani nie czuł. Yy, no bo to takie są po prostu, tak? Yy, no ale mam ten problem, to dla mnie dyskomfort, no i, no i ciągle puszczam te, te bąki, straszne gazy, proszę mi jakoś pomóc. No lekarz tak pokiwał głową, pokiwał, przypisał tabletki. Mówi, proszę brać przez tydzień, przyjść za tydzień. No i babcia przychodzi za tydzień, mówi: panie doktorze, co to za tabletki pan przypisał? Ciągle mam bąki, ciągle mam gazy, puszczam te bąki bez przerwy, a teraz tak strasznie śmierdzą. No co pan zrobił? A lekarz tak, o, węch naprawiony, teraz zajmiemy się słuchem.
Heheszki.
To był suchar dnia dzisiaj. Cześć, Apeksowcy. Dziś będzie platyna jeden, spocona, toksyczna platyna jeden. I tak jak ostatnio będzie to czysty gameplay bez mego komentarza.
Idą ludzie.
Mm, było trochę kłótni, było trochę nieporozumień.
Kurde.
Kto miał rację, ocencie sami. Zapraszam.
Cofamy? Czy co? Bo nie widzę ich.
Jeden podchodzi z lewej, dawaj go. Tu.
Podchodzi, okej. Jump pad.
Uciekł, uciekł, uciekł.
Nie, nie uciekł. Dwóch mają loa. Okej, leży jeden.
Dobrze.
Gdzieś jest tam jest.
Ja się muszę podleczyć oczywiście, bo to ja.
Cały teammate.
Jak zwykle nic nie zrobiłem. Nie, jeszcze jeden musi być gdzieś.
Rok, rok, rok. Rok, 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 rok.
No w końcu.
Kill Jeszcze kolesie.
Kurde, po prostu...
Będę żeś. Ej, kolesie są tutaj. Mamy ich zajebiście na strzała. Leży jeden. Jeden krak.
Dobra, udało się go dobić.
Tam są. Bijamy na nich.
Mhm. Po, po prawej tutaj.
Poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Sam ten kawałek.
Uciekł.
Gonimy ich?
Ten uciekł.
Chodź.
Tam, tam jest.
Snajper jest, więc uważaj.
Mhm.
Gonimy tych.
To, tędy.
Ulecz. Ulecz się, no. To...
On potrzebuje pomocy? Czekaj.
Prawej są.
One is close, one is close, one is close, one is close.
Chodź, wróć, wróćmy do niego, wróćmy do niego.
Low są.
Go, go, go somewhere on the fucking right.
Pomóżcie mi.
Właśnie tutaj też jest problem, kurde, mówię.
Ale chuj stoimy. W najgorszym miejscu na mapie, kurwa, stoimy.
Jeden zginął od granata.
Leży jeden.
Pode mną jest kaustik. Leżę.
Pomoglibyście, kurwa, zajebalibyśmy ich.
Muszę podleczyć, ma czekaj. Dasz radę cofnąć tutaj, czy nie?
Dam radę zajebać kolejnych zaraz.
Ja podniosę go.
Podnoś, podnoś.
Inny team no ich żyje. O kurde, prawie złapałem dzidę teraz. A mam na plecach też skład, pamiętaj.
To chodzimy na tym na plecach. Rush them, rush them, rush them.
Chociaż nie widzę do śladu, wiesz?
Bo to już było z minutę temu. Ponad.
O, widzę teraz. Tak, półtorej minuty prawie.
Przecież nie muszę być Bloodhoundem, żeby widzieć ślady. Patrzę, czy pleców nie mamy, wiesz? Dobra, nie widzę pleców, możemy lecieć.
Drop guy is close.
Okej, on mówi, że przyniesie nas nad górą.
Tam, tam jest jeden koleś.
Dawaj, dawaj w niego na górę.
One guy, one guy.
I don't know where.
One guy here. Bangalore, Bangalore here.
Yeah, right, right, right.
Wbijamy na nią, chodźcie.
Mhm.
Dude, I have charge rifle, can you stop?
Pomóżcie, jest low.
Dobra, muszę się na chwilę wtrącić, jednak z komentarzem. Tu wcześniej były nieporozumienia, ale to takie drobne. A teraz, teraz dopiero zaczyna się prawdziwa toksyczność, która mnie osobiście wyprowadziła z równowagi. Dude, call me an idiot one more time. I dare you.
Dude, you took fucking two hundred ammo for no fucking reason.
Yes, and after that you pinged, you pinged that you need ammo and I, we both dropped you sixty stacks.
When I was switching weapons, shut the fuck up.
You had one hundred twenty ammo and you're calling us an idiots? Shut
My player.
Były tacy ludzie.
Puść myszkę, pomachaj głową i wróć do gry, mówię ci.
Kraka ma.
Aha.
Dwa teamy są.
Dobra, dobra, to ranked, trzeba było utrzymać nerwy na wodzy i zachować chłodną głowę.
No.
Tak, powstrzymałem się. Ale na początku uratowałem gnojkowi życie. Podniosłem go, dałem mu amunicję, daliśmy mu obaj amunicję, a on wyzywa nas od idiotów. No po prostu nie dam rady czasami z takimi ludźmi. Dobra, czasami dam radę, a akurat to nie był mój wieczór.
Co to?
Nie na tej randce.
Ta strefa tu się skończy. Where will be the area? Zrzut obok. Kraka może będzie. Też
Gościu podniósł pewnie peacekeepera albo coś.
teraz możemy ich dojeżdżać, jak tylko oni się...
Nie. Myślę, że nie. Spokojnie, dajmy mi się wybić. Tu biegnie solo gościu.
No właśnie o to mi chodzi, że wolę uciekać do strefy. Trzymamy strefę. Trzymamy strefę.
A dokładnie, mamy my mamy strefę.
Area.
Dude, we have a zone.
Wygramy to. Że możemy pod, podjebać, nie? W trójkę jesteśmy, bo oni są teraz krak, zobacz.
Spokojnie. Spokojnie. My mamy strefę, oni i tak tędy muszą biec. Możemy ich, kurde, wystrzelać jak kaczki. Tam są wszystkie składy.
Ale możemy wrócić.
Marecz.
Możemy z dachu wrócić. Nasz.
Jak, zg- jak zginiecie, to wasz problem. Naprawdę, ja pierdzielę to. Teraz to bez sensu.
Nie chodzi o to, żeby wrócić w razie czego. Ja mam sk skok, chodź. Ja mam skok, jak coś wrócimy skokiem.
Aha, chyba że zginiemy wcześniej.
Trzymamy strefę, żeby ich strefa pozabijała wszystkich. Stąd, z góry mamy high ground.
Okej.
Jest sama.
Gościu twierdzi, że tam jest wróg. Chociaż pewnie nie ma.
Nie ma wroga. Chyba że jeden, no.
Ja bym tu trzymał strefę w tym miejscu. Tu.
Ja się najwyżej wrócę trochę.
Dwóch idzie. Dwóch idzie, dwóch idzie. Cracked.
Widzę ich. Pali się. Podchodzę na niego. On ma full kraka.
Jeden leży.
Jest.
Drugi cracked.
Wchodzę. Mam Prowlera.
Nie, kurwa. Dużo ich tu podchodzi.
Ich zabijmy, co nie podchodzą.
Dole.
Trzymaj.
Trzymaj, ja się tu wyleczę.
Giń, śmierdzielu. Dobrze. I tak to wyszło. <sighs>
Ech.
Sorry, ja się denerwuję, jak jest taki coś. Powinniśmy stać tam, trzymać ten ring, a nie kurde.
Ty podbiegłeś. <laughs> Przyszedłem ci pomóc.
Ja podbiegłem, żeby zabić tych dwóch gości, którzy przyszli. A gdybyśmy byli z tyłu bardziej, to mogliśmy ich zabić wcześniej.
No tak, tak. Jeden na jeden.
Nie wiem, oby. Jeżeli jeden na jeden, to jest koniec.
And the new kill leader is
Nice.
Iść.
me, of course. I was written in the stars.
Wow. And you're calling us trash. Nice.
You are the Apex Champions.
Oh my god. Yeah, you rock. You're the best.
O kurczę.
Zsij pałę. Mówi się. Dość tego.
Jaki koleś.
Nie, dobra, to, to jest za dużo dla mnie, ja nie mogę. Czasami, czasami zdarza się, że ktoś jest taki toksyczny, to po prostu olewam to i tak dalej.
Ale, ale ja go, ale ja go ko- kojarzę tego kolesia.
Ale, ale dzisiaj coś we mnie pękło, sorry. Więc taki to meczyk nam wyszedł pewnego pięknego wieczoru. Co było dalej, spytacie? Dalej w następnym epizodzie. Dzięki za uwagę i do następnego.